Cześć! W dzisiejszym odcinku moim gościem jest Konrad, który powiększy sobie usta. Skąd w ogóle u Ciebie pomysł na taki zabieg?
Chciałem uzyskać troszeczkę efekt pełniejszych ust. No, wydają mi się troszeczkę nierówne, z małym jakby pęknięciem spowodowanym przez po prostu uderzenie. No i jest to widoczne na zdjęciach, ogólnie widać to. <laughs>
Powiększanie ust nie tylko daje efekt samego większego rozmiaru, ale też nawilża usta, co ciekawe, więc zapraszam, zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy.
Zobaczymy.
Główna obawa to to, że uzyska się efekt nienaturalny, że te usta będą nadmierne, niesymetryczne lub też będą wyglądały śmiesznie. I to jest słuszna obawa, <laughs> bo dużo takich ust można zobaczyć wokół. Właściwie wykonane zabiegi mają przynieść efekt tak naturalny, że nikt nie może w oczywisty sposób stwierdzić, czy ktoś się poddał zabiegowi, czy nie. Usta są chyba jednym z najtrudniejszych elementów do wykonywania zabiegów. Wymagają naprawdę dużego doświadczenia, żeby to zrobić dobrze i ładnie.
No to zabieg trwa. To jest dla mnie zaskoczeniem, że efekt widać natychmiast. Widzimy po prostu, w którym miejscu ta warga się unosi, powiększa. Wygląda, jakby bolało, ale Konrad znosi to bardzo godnie, więc nie jestem jakoś tym zabiegiem przerażona, w przeciwieństwie do większości, które tutaj pokazujemy. Z drugiej strony nie wiem, czy zdecydowałabym się na wbijanie igieł tylko po to, żeby nawilżyć usta, a podobno bardzo wiele pacjentek zgłasza się do pani doktor tylko w tym celu. Ale czekam na efekt, jestem bardzo ciekawa.
No i jak wrażenia po? Szybki zabieg.
Bardzo szybki, taki na lunch. <laughs>
A efekt też lunchowy? Wybrałbyś się do pracy, do szkoły po takim zabiegu?
Znaczy no na razie trochę, wiadomo, usta są spuchnięte i czuję się takie rozpieranie delikatne, ale no nie wiem, czy teraz widać, na pewno jest troszeczkę różnica, <laughs> ale jest okej.
A jak byś ocenił ból przy tym zabiegu od 1 do 10?
Myślę, że spokojnie 4.
4, ale tam jakieś łzy ci popłynęły mimo tych 4.
To podczas tego właśnie wypełniania, tak? To jest takie rozpieranie kujące, no ale do wytrzymania jak najbardziej.
Czyli poleciłbyś ten zabieg komuś, kto zastanawia się nad powiększeniem ust?
Myślę, że tak, nie jest to jakiś ból nie do wytrzymania.
Dobra, dziękuję ci bardzo.
Również dziękuję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.